To sobie chrupie.
Nowa mapa.
No. Musieliśmy trochę odczekać, żeby się trochę taki mniej twardy zrobił.
Pirytka?
Pielęgniara.
Nie.
O kurwa, żadnego przedmiotu nie wziąłem. No dziękuję, dziękuję.
I ślepa jest.
To chyba plus dla nas.
No chyba da. <laughs> Krąży w jednym miejscu.
<laughs> Może daje nam fory.
Daj czas chłopakom.
Widzi mnie?
Ja pier kurwa dole, no.
Nie patrz na ten czat. <laughs>
Nie, akurat teraz nie patrzyłem.
No to ty...
Za szybko chciałem kliknąć, wiesz? Tak, wiesz, grubość strzałki przed idealny. I myk. Dobra, trzeba pilnować. Ty masz déjà vu, nie?
Mam.
To tak, żeby może nie zrobić trika na sto. Idę za tobą.
Ten tutaj trzeba zrobić.
O, tu nawet jest jakiś...
Nie umiem grać pielęgniarką.
Jakby się udało, że uciekamy, to ucieknijcie przede mną, bo muszę jeszcze uciec, przeżyć jak ktoś ucieknie, jak coś.
No dobra, nie ma problemu.
Żeby jedna osoba mi...
Jest szef.
Bo tak jest jakieś prawdopodobieństwo, że może się uda.
Dobra, kręć to, ja pójdę zdjąć.
Kurwa, co podchodzimy do gena, to gdzieś spierda.
On chyba nas nie lubi, nie?
No bo nie ma sensu kręcić w trzy osoby, bo to jest kurwa marnujesz czas tylko.
Czy ja wiem szybciej wtedy?
Ona idzie do dwóch osób.
Nie, nie jest szybciej, jest.
No idzie do nas.
Być się, BuzzAlt, zapoznaj.
Ona słabo się goni.
Dobra, spierdalam. Nie trafiła. <laughs> A ja się zablokowałem na kamieniu, więc to... Chyba zrezygnowała z gonienia mnie.
Eee.
Gdzie był ten gen? Słyszę, słyszę, słyszę tu.
Ja ściągam.
Idę do ciebie.
Dobrze.
Albo nie.
Ja szybciej wyleczę.
BuzzAlt, idź. Bo nie.
Nie, dobra, znowu za mnie.
Nie, ono tu idzie i tak.
Nie, idź, idź, idź. Bo idzie do ciebie.
Wiem, widzę. Prosto na nią się patrzyłem.
A, no dobrze.
A chciałem jeszcze trochę pokręcić. Jak ona jest taka trochę kiepska, to... O kurwa, biegłem w nią! <laughs> Co ona? Czemu ona cicha była? Gipka! No i gipka i chuj. Ona jakaś taka cicha była.
<clears throat> Trail of Torment ma.
Ona cały czas chyba za mną biegnie gdzieś.
Czyli jak kopnie gena i gen się robi na żółto, to ona jest wtedy niewykrywalna, permanentnie.
Od kata?
Jak coś, to wam spierdalam z nią na koniec mapy.
Tak.
Prawie.
Dajcie ściągnę.
Martyna, zdejmij.
No wiem. Wiem co robić.
Ale dwa geny nie najgorzej zostały. O, ona ma tego, jak to się nazywa?
Mamy.
No, to, że jak się jest rannym. Tam jest jakiś gen?
Gdzieś tu powinien być.
Cicha jest, cicha jest, uważaj.
A, faktycznie, dobra.
Chyba na górze.
Na górze jest zrobiony.
Tak? Dobra.
Mhm.
Kopię mi gena przy posągu. Jest przy posągu.
Wraca się do mojego gena.
W szaku jest.
Idę na szaka.
Uciekam ci z szaka. Trochę nie ogarniam tej mocy.
No to dobrze dla nas, no. Znaczy jakby ogarniała, to by już nas poskładała pewnie. Pyk. Został jeszcze jeden.
No to pod bramę już muszę iść.
Dobra, ja już sobie to totem zrobię jeszcze. Taktyczny.
Dawaj, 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 dawaj.
Otwieram.
A, i piękna adrenalinka ci weszła.
Koło szaka będę na 9-9 zostawię.
Ja tam drugą otwieram.
No ja się tu może za kamieniem skitram, żebyście wy mogli uciec, a ja później. Znaczy jedna osoba wystarczy mi do zadania, żeby skończyć, a
Na 9-9.
Otwierajcie tą przy szaku na maksa, na maksa, na maksa.
Dobra, zadanie zrobione. Dziękuję. <laughs> Dobra, idziemy w drugą stronę. <laughs> No, to była prawdziwa rozgrzeweczka. Zadanko trzeba nowe wziąć.
Pod kocem była.
A?
Nemezis albo ten.
Nemezis albo Wesker, uwaga.
A, Wesker.
Wesker.
Kurde, nie trafiłem parców. No ja jeszcze tu mi idzie killer. Tak?
Bazik, to ty chyba jesteś najebany.
No właśnie nie.
Jest.
Ale tak jakoś tak kliknąłem, żeby No a teraz wybuchłem. Mhm. Czyli przyjdzie tu.
No już się spojrzał w tą stronę.
Ale ktoś tu biega, więc może...
No.
Spokojnie, spokojnie, damy radę.
To jest tak zwane granie na zwłokę. Znaczy nie, odwrócanie uwagi. Jak nie masz kamyczka. Nowa taktyka. No kurwa! No przez...
Odpuścił mi.
Może dlatego, że wybuchłem dwa razy gena pod rząd.
<laughs>
Jak ty to robisz?
Nie patrzyłem się w ogóle na ekran.
<laughs>
Ale trzymałem przycisk rób gena. O nie, znowu obok siebie <laughs> będą zrobione. No nie. Jak zawsze. A nic, nieważne.
Kurwa, kto tu już paletę spalił? Masz latarę albo coś?
To nie byłem ja.
Aha, on widzi cię po prostu. Dobra, to ja się wycofam.
Dobra, może w głównym skręcić, chociaż to będą po tej samej stronie, to może nie. Może trzeba pójść gdzieś tu.
Masz latarę, czy nie masz?
Nie mam też.
Kurwa, tu palety nie ma, tam palety nie ma.
To killer spalił, coś tak czuję. O, totem!
Pewnie tak.
Najlepiej. Pyk.
Jak ty mnie widzisz? Halo?
Oczami. No, skrzynia.
Zostawił mnie?
Na mnie jest.
Co tu jest? Zielona apteczka. A wezmę, co mi tam. Bardziej się przyda niż zużyta skrzynka.
Nie wiem, czy jak nie kopnął gena, to mnie wtedy nie widział.
No to ten perk od tego, nie?
Nie, nie, nie.
Piramidy.
Nie, od rycerza.
O.
Od rycerza. Piramida ma, że jest cichy, nie?
Tak.
Tak, dokładnie.
Ma chwilę grałem z tym perkiem.
Igraczkę ma.
Iść po ciebie?
No.
Zostawił mnie, wraca do głównego.
No. Kopię główny. I... Chyba tu nie idzie.
Nie, ale chyba też ma ten... Jak kopnął gena, to go nie słychać.
Może mieć. Może mieć tylko ten perk, ale przez przypadek...
Albo może mieć Tinkera. Kurwa. BuzzAlt. On Pentimento stworzył. Pamiętasz, gdzie zrobiłeś ten totem?
Tak.
No to rozpierdol to.
Masz.
No idę. Czekaj.
Wiedziałem, że ma Pentimento.
Niszczę totem jakiś.
Tu była skrzynka. O, jest, ma. To chyba nie jest ten, ale... Ale zniszczę. Nie, to na pewno nie jest ten, ale zniszczę. Bo tamten totem chyba był w tamtej lupie.
No, Pentimento robi.
Jeden rozjebany. Co prawda mam terror.
Wciąż jest Pentimento.
Dobra, teraz niszczę Pentimento. Komuś chyba igraszkę po prostu rozwaliłem.
Wraca się tu.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Dobra.
Nie, nie, nie idzie. Nie.
Dobra, Pentimento zniszczone.
I pilnować tego, jak Pentimento
No spoko, ja pamiętam gdzie... Kurwa, skąd on się tu pojawił? Co jest do jasnej cholery?
może i igraszkę ma? Masz?
Ja nie mam igraszki, przecież ja nie wisiałem jeszcze.
To dziwne.
Może ja wyleczę?
Kurwa, no i Pentiment.
Chłop, co ja przez pole przeleciał.
Wciąż ma Pentimento, jest obok nas. Odejdź, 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 odejdź.
Chłop, co przez pole przeleciał, kurwa, że ja se biegłem tak dla jaj.
Kurwa mać, kto rozpierdala te totemy? Kurwa, bo mnie popierdoli zaraz.
No ja jeden zwykły rozwaliłem i dwa świecące.
Ja jeden świecący.
Ja pierdolę, co tu się wydarzyło w ogóle? Ja se idę na spokojnie, wracam do gena, a tu mi przez kurwa te, jak to się nazywa?
No to teraz wracać i
Przez kukurydzę mi wpierdala się we mnie.
zdejmować ten.
Z dupy.
Może ma Tinkerera, czyli ma tego Majsterkowicza. Czyli że jak gen osiągnie 70%, to wtedy jest niewykrywalne przez 12 sekund.
Może mieć.
Tak, teraz wiecie, gdzie są te wasze totemy, to teraz je róbta.
Znowu? Ale tam, gdzie ja wtedy zniszczyłem, to raczej nie zrobił, bo nie zdążyłby.
No bo jest Pentimento.
Jeden środek.
Pamiętajcie, że on widzi tam, gdzie są zniszczone totemy.
No dobra, wiem. Raz grałem z tym perkiem przecież, pamiętasz? Kazałeś
Ja się wyleczę
Pamiętam.
mi go wziąć.
od razu.
<laughs> Dobra, idę zobaczyć, czy tam jest.
No, ale ma jeden stack, dobra, okej.
Nie, tu jest dalej rozjebane.
Ja się wyleczę.
Ja wiem o tym, już widzę, jaki masz ten.
No bo on nie może jeszcze raz postawić, nie?
Jak już raz postawi Pentimento, to już drugi raz nie może postawić.
No i gitara.
Aha, że to mi sięgło?
To jest Whiskas.
To tam jest na kombajnie jeszcze jest to tam. Się świeci.
Dobra, ja go ściągnę. Ale to jest igraszka chyba. Nie. A może to nie jest.
Poszedł do jednej osoby w rogu.
Do mnie.
Ta. Tu jest Pentimento raczej. Dobra, ja zniszczę to. Róbcie geny. W szczególności Martyna, bo Martyna ma ten drugi hak. Martyna, Pentimento znikło?
No kurwa, przecież ja naciskałem okno!
Nie.
Jak on mnie...
Nie, kurwa.
Jakim kurwa prawem?
Nie, dalej jest. Chyba nie będzie.
Jakim kurwa prawem ty mnie chwyciłeś, parówczaku jebany?
Ma drugi stack. Ma dwa Pentimenta teraz.
I mnie jebno.
Dłużej leczę teraz. Ja pierdolę.
I mamy igraszkę, czyli jest jeszcze jakiś totem czysty był.
Ojejku, jejku, jejku. No bez kurwa alkoholu to tylko kurwa się nie da grać.
Nie idzie.
A tam gdzie nie pierdolę.
Nie da się.
Chociaż ja jeszcze mogę iść po piwo.
Bierz piwo i graj.
<laughs>
Ja skończę gena wtedy.
Dobra, kończcie. No.
Dzięki. O, postawił Pentimento tutaj, to niszczę.
Ma dwa.
No to jedno niszczę. Bo to jest totem, który ja rozwaliłem. Już. Raz.
Ginę.
Słuchaj, idź teraz, idź do szaka.
Dobra, jedno jest rozjebane.
Idź do szaka teraz. W stronę szaka.
Ja?
Tam jest gen zrobiony na dużo procent.
Czekaj, muszę się wysprejować.
Tu jest jeszcze jeden totem, ale jest zablokowany.
No to jest moja igraszka.
Igraszka. Igraszka jest.
To jest moja.
Tak, idzie do mnie.
Czy to mi się tak świeci po drugiej? A, dobra, pewnie ta pucha. Mówiłeś, że na kombajnie coś jest.
Nie. No chodź pomóż mi gena zrobić do szyka.
A, jest rozwalony w kombajnie. Idę. Czekaj, gdzie jest szak? A, tutaj. Tylko że musisz nasłuchiwać mordercy, bo ja mam tego.
Ale on się goni przecież.
Igraszku. No dobra, no ale wiesz, może nagle się zacząć gonić obok nas.
Spokojnie, spokojnie.
I myk. Gdzie jest brama? Tu. Dobra, idę do drugiej może? Gdzie ty, Jimmy, jesteś?
W dobrym miejscu.
O! Znalazłem swoją igraszkę.
Przy jednej z bram.
To ma wybiec już.
Ma mnie.
Dobra.
Dobra. Mam mało czasu.
Przy kombajnie jest brama.
No. Jak coś mogę coverować.
Spoko.
Tylko musisz powiedzieć, gdzie jesteś.
Dam radę.
O, słyszę. I widzę, jesteście przy... Dobra, czekaj, otwieram drugą.
Proszę. Nie.
Dobra, to ja otwieram drugą. Żeby były obydwie.
Idzie do ciebie.
Do kogo?
Nie, czekaj. Nie, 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 spoko. Pilnuje mnie. Patrzy się na mnie.
Na niego. Patrz, kampi.
No, może być tak, że będzie kampił.
Uciekajcie.
Nie no, może spróbujemy.
Nie.
Jesteś pewien?
Aha.
No dobrze. Nic na siłę.
Pewnie, że tak.
Nic na siłę w takim razie, panie Jimmy Django.
Wolałem nie ryzykować.
Najwyżej byłaby podmianka.
Albo mogłoby się to skończyć, że wszyscy giną.
No jasne, że mogłem.
No.